Tu jest pół litra.
To to twoje, to moje, wiadomo.
<laughs> To zaczynamy.
<laughs> Możemy.
To dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. <laughs> Jesteśmy dzisiaj nad Odrą, za Wrocławiem i będziemy robić nockę. Jest ogólnie godzina mniej więcej siedemnasta. Cały dzień tak wiało, że no była tutaj jeszcze przed chwilą fala jak na morzu, ale zobaczyliśmy sobie...
Nie można było łowić po prostu. Przed chwilą jeszcze.
Tak, tak, ale na spokojnie sobie tutaj wszystko porobiliśmy. Ja myślałem, że Grzesiu nie będzie mieć zanęty i gliny, więc zrobiłem całe wiadro. Grzesiu też sobie zrobił, ale to nic, zrobimy sobie wałki. Ja łowię na trzydziestym siódmym metrze, a ty łowisz na trzydziestym.
Siódmym. Trzydziestym czwartym.
Tak. I co? Klasyczny feeder. Taktyka.
Taktyka jest taka, żeby złowić jakieś leszcze. Tylko pytanie, czy już będą, czy są potarle, czy jeszcze, czy jeszcze nie.
Rok temu tutaj naprawdę fajnie połowiliśmy ryb, ale
Leszczy, jazi ładnych.
brzany nawet się też niektórym zdarzały, ale jazie były, tak, jazie były. Głównie leszcze i krąpie fajne były, prawda? Więc liczymy na to, bo będziemy robić nockę, że będzie się działo cokolwiek. Ja tak naprawdę liczę najbardziej na... Chyba ty rano się już zmywasz, zobaczymy, nie?
Zobaczymy, co się będzie działo w nocy, tak?
No.
Jeżeli będą ryby, to posiedzimy może trochę dłużej, a jeżeli będzie nic, to pójdziemy spać.
Ja, li... ja liczę na piątą rano.
<laughs>
Dzisiejsza nocka nie będzie ciepłą nocką, bo ma być o, czy, o czwartej, piątej rano ma być około siedmiu stopni.
Będzie najzimniejsza ostatnimi czasy. No. Pinka, biały barwiony, ja mam też to samo, też biały barwiony, no i kaster. Mamy też na haczyk jakieś tam czerwone robaki, ale zobaczymy, czy...
Mhm. I kukurydzę.
I kukurydzę. O, to sobie właśnie dodamy, bo tego jeszcze nie zrobiliśmy.
Tak. Tak.
Robimy jakieś tam wałeczki, będziemy posyłać na swoje linie.
I zobaczymy, czy to coś pomoże, tak? Czy to coś da.
Mhm, mhm. Koło piętnastu wałków?
Ja dam mniej na razie.
Mhm. No dobra, dobra.
Zawsze będzie można donęcić, nie?
Bo zależy jakie wałki też, nie? Bo niektórzy robią takie naprawdę duże, duże, duże i te ogromne szklany, a ja bardziej lubię takie mniejsze wałki, ale też mniej, w mniejszą szklankę, nie? Tu mamy około pięćdziesiąt gramów uciągu dzisiaj, yy, więc jest fajny uciąg, taki w sam raz, nawet ta topola, yy, widzę, że, że to jakoś bardzo nie, nie ma syfów w wodzie, więc warun...
Tak. No teraz, teraz już nie ma, nie? Ale jeszcze jakieś dwa, trzy tygodnie temu, jak byliśmy tutaj z Tomkiem, pozdrawiamy, e, ciężko było łowić, tak?
Tak jest. Mhm.
E, ona się czepiała do plecionki, do żyłki i w miejscu łączenia plecionki z żyłką po prostu trzeba to było co chwilę czyścić, bo to uniemożliwiało zarzucanie. Po prostu dobrze, że nie połamaliśmy żadnej szczytówki, bo to nie chciało w ogóle przechodzić przez ostatnią przelotkę.
No.
A dzisiaj jest, jest ok. Ten wiatr też dużo pomógł, ostatnie deszcze też tą wodę trochę ruszyły. No zobaczymy.
Chcielibyśmy w końcu się nałowić, bo naprawdę we Wrocławiu ostatnio no nie jest za ciekawie, przynajmniej z tego co obserwujemy. Ktoś tam trafi, wiadomo, ale chyba osiemdziesiąt procent wędkarzy narzeka, jak nie dziewięćdziesiąt procent.
Tak, tak. Nie było żadnych informacji, żeby gdzieś ta ryba brała.
No.
Oprócz, mogę powiedzieć, nie?
Zawalnej, Leclerca, nie?
Tak, ale też na powodziowym.
Tak, powodziówka.
Ta ryba wchodziła, tyle tylko, że w nocy. W ciągu dnia tam można było siedzieć i, i siedzieć, nic więcej. Natomiast w nocy te ryby tam podchodziły i to były leszcze od czterdziestu kilku do pięćdziesięciu centymetrów, nawet też większe wchodziły.
Mhm, mhm. No dobrze, to my się zabieramy do roboty. Zostańcie z nami, oglądajcie. Możesz zalać wodą, jak ci się chce, tylko tu jeszcze trochę dodam tych kasterów do tych wałków. Dobra, jeszcze kukurydzę sobie dam trochę. O, patrz, jeszcze zamrożone.
No tak, bo to brałem.
Lody, lody, lody. Nie gadaj, że zaczęło padać.
Deszcz.
Ja pierdziu.
Sześć.
Dzisiaj nie przecieraliśmy zanęty.
Nie, tylko samą glinę, nie?
Ja troszeczkę wiertarką zrobiłem, ale powiem ci, też cię wolę jakoś tak ręcznie niż wiertarką. Widziałeś, Kacper, odcinek, że mu ukradli, ukradli mu klucz borku wkrętarę? Ale ludzie to są... Ale gadałem też z tym, z okiem wędkarza, to mówił, że sobie położył na aucie na dachu pelet cały osmo, obrócił się, ktoś przeszedł i mu też zgwiznął. Cały kilogram peletu. No ja już nie, co z tymi ludźmi się dzieje. Niedługo będzie strach pranie na ogródku powiesić. Zazwyczaj korzystam z tego. To jest większe, a to już jest taki bydlaczek, nie? Tak to się przedstawia.
osiemnasta, czas start. Wędki moczą się półtorej godziny, więc jest dziewiętnasta trzydzieści i powiem tak. Pierwsze branie dziesięć minut temu spiąłem może z taką rybkę. Zaraz tutaj przy brzegu, zeszła z haczyka, mam tutaj, jestem na czternastce i przypon zero szesnaście. Następny rzut, bardzo fajne branie, bardzo energiczne, dziesięć sekund holu, znowu ryba spadła, dopiero co zawiązałem ten haczyk tak naprawdę. No gdzieś się dobrze nie wpięła, bardzo fajne, mocne bicie, więc cieszymy się, że w ogóle po półtorej godzinie widać, że jakieś te życie zaczyna się tutaj dziać i oby tak dalej. Znaczy nie, żeby spinać, tylko żeby <laughs> je łowić, prawda? Tylko że cieszę się, że w ogóle i to była fajna, naprawdę fajna ryba. Mi się wydaje, że mogła mieć spokojnie około pięćdziesiąt centymetrów. Mówię to z pełną świadomością, bo no da się to poznać po kiju, tak? Cieszymy się, że wiatr jest coraz słabszy, bo wcześniej się no, nie dało praktycznie rzucać zestawem. Teraz jest wręcz, bym powiedział, pogoda idealna. Na haczyku białe robaki grube, jeden biały, trzy czerwone takie barwione. Hacz, yy, przypon metrowy. No i trzymajcie kciuki. Zobaczymy, co będzie dalej. Co jakiś czas musimy ściągać te topole z plecionki. Niestety jest to dosyć uciążliwe. Fajnie świeci słoneczko, pomału zachodzi, oświetla nam szczytówkę. No i piknik.
Patrz.
Wow, jakie branie. Jest. No może do trzech razy sztuka i się nie zepnie. I mówię do Grzesia, ty się cieszysz, że, że ja spinam ryby, a Grzesiu mówię, ja się dziwię, że ty w ogóle masz brania.
Leszczak.
Leszczyk.
Fajny.
Fajny?
Na grilla w sam raz.
Na grilla?
Tak.
Ech.
No zobacz.
No ładny.
Robimy go na miejscu, chłopie. Ja już palę grilla.
Opa. <laughs> No taki leszczyk na sześćdziesiąt deko, tak około pięćdziesiąt deko. Coś takiego fajnie cieszy. Grzesiu już przychodzi i patrzy moją zanętę.
Nie, chcę zobaczyć po prostu, co masz.
Jeden z tych dni, kiedy ja połowię, a ty nie. A ile razy tak było, że z zestawy koło siebie jeden łowi, drugi nie? Nie mówię, że to jest klucz do sukcesu, ale utopiłem sobie jego robaka trzy dni temu i go zamroziłem. Nie dość, że w wodzie, to jeszcze w Solbite'cie, w Sweet Goldzie. I to jest dlatego takie żółtawe. Pachnie na słodko. I sobie rozmroziłem dzisiaj rano, można powiedzieć. Wsadziłem do lodówki. No i dodaję sobie takich topionych robaków do koszyka, do środka. Może idzie ta ryba stamtąd idzie. Idzie ta ryba stamtąd i wiesz, i zaczę, zacznie się przychodzi, przesuwać do ciebie. To wiesz, to zaraz mi może odciąć, a ty będziesz łowić rybę za rybą, nie? A, że dobry wędkarz, wiesz, kunszt, doświadczenie nabyte, wiesz, w irlandzkiej lidze. <laughs> Ten już oszukuje na dwie wędki łowi, nie? Od razu, od razu, już na dwie.
I to są ryby.
Trzy uklejki i teraz taki kaban. dwudziesta pierwsza, jedziemy dalej. No moi drodzy, jest dwudziesta trzecia. Nic się niestety nie dzieje. Ognisko, widzicie, płonie. Grzesiu donosi drewna, bo szybko przez ten wiatr nasze palenisko wygasa. Po drugiej stronie krzyczeli, że mają suma. Kolega siedzi na prywatnym łowisku, też złowił suma. Ale u nas, no co, kilka uklejków Grześka, jeden mały leszczyk. U mnie jeden leszcz, dwa niewcięte brania, jakaś tam uklejka, jeden mniejszy. I tyle tak naprawdę. No nie spodziewaliśmy się inaczej. Spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, ale nie spodziewaliśmy się, że chyba aż tak. No zobaczymy, nie poddajemy się. Grzesiu mówi, że może pojedzie niedługo do domu i mnie tu zostawi. A ja będę płakać, jeszcze mnie jakieś wilki zjedzą czy coś. Krąp Grześka poszedł po chrust do ogniska, po drewno. Przychodzi i siedzi, ale zobaczcie, jaki wielki. Ja dawno takiego krąpia nie widziałem. Niesamowity. No jest, już widać zarys.
Będzie widać.
Piękne.
Zdecydowanie za blisko trzymasz mi te ręce.
Zły dotyk boli przez całe życie. <laughs> Grzesiu, gratulacje.
Dziękuję.
Co żeś zrobił, że żeś nałowił?
Dodałem takiego dodatku z Osmo. Słodki zapach.
Mhm.
Bardzo słodki. I od tamtego momentu jakoś te ryby się wkręciły.
No.
Także to jest chyba klucz jak na razie.
Że trzeba na słodko.
Chyba tak, bo ty wcześniej miałeś też tam coś słodkiego.
Tak, tak.
Tobie weszły, ja nie miałem. Natomiast
Tak, a ja teraz zaprzestałem dodawania tego słodkiego, jakby od razu się skończyło. Może trzeba do tego wrócić, nie?
chyba trzeba, bo jak widać, no ja donęciłem sobie trzema wałkami. Eee, oczywiście już z tym liquidem dodane.
Mhm.
Później sobie do, do, dodałem tego do zanęty, której używam do koszyka i, i ta ryba się pojawiła po prostu. W krótkim czasie trzy ryby. Ile minęło? dziesięć minut?
No.
Myślę coś koło tego.
Bardzo ładne, ponad kilogramowa, nie?
No takie, takie już fajne, fajne ryby w miarę.
Około. Dobra, łowimy dalej.
Tak, lecimy.
Jaką lampeczkę sobie tutaj zastosowałem. Tutaj na podpórce jestem. Tu taką lampka na Allegro znalazłem, jakaś kempingowa lampka LEDowa. Fajnie to oświeca. A tutaj też taka latarka. Mówicie, piszecie na forum, czy nie lepiej na świetliku. Grzesiu jest na świetliku. Mi się na świetliku wzrok męczy. A tu zobaczcie, mam fajne, fajnie ostatnie siedem przelotek oświetlonych. Widzicie, jest to fajnie oświetlone. I naprawdę spoko widać brania, których nie ma. <laughs> W końcu mam i ja. O pierwszej w nocy krąpik taki.
Mam takiego kumpla właśnie, który bardzo lubi
Za dziesięć trzecia przysnąłem na fotelu, położyłem rękę na wędce i zaczęło nawalać. czterdzieści centymetrów leszcza, trzecia pięćdziesiąt. Udało się. Chyba moja najlepsza dzisiejsza ryba. No w sumie dzisiejsza, no bo już czwarta rano, nie? <laughs> Ale fajna rybka, naprawdę gruba. Wstał Grzesiu, bo spał od pierwszej do,
trzeciej trzydzieści.
do trzeciej trzydzieści, donęcił i łowi. I złowił rybkę. I to chyba nawet całkiem niezłą.
Jeszcze nie złowił.
Powiem wam, że przyjaśniało się już od trzeciej rano. Impreza po drugiej stronie, gdzie jest namiot, dobiegła dosyć szybko końca.
Na szczęście.
Na szczęście chłopaki i dziewczyna się bardzo szybko zmęczyli. A ja może spałem, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści minut. Ale damy radę. Co tak długo holujesz tą rybę? Bo fajna?
Nie.
Zwykła.
Co?
Zwykła.
No chyba podpięty chyba. Ładna łopata.
No.
A chyba owinięty. To chyba najlepsza ryba dzisiaj. O tak. Pięknie, Grzesiu. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć, ale powiem wam, że to jest spokojnie dwa kilo. To jest Grzesia ryba.
Rośnie w oczach.
Gratulacje, Grzesiu. pięć minut później.
To byłoby spoko.
No, pięć sekund się spóźniłem, ale się coś rzuciło. Dokładnie tutaj, wielkiego. No, czy możemy się pochwalić wynikiem? Tego nie wiem. Zostawiam wam to do oceny. Powiem wam, że te brania są tak dziwne. Grzesiu się tutaj ze mną zgodzi, bo właśnie dyskutowaliśmy na ten temat. No razem złowiliśmy tak, z takich lepszych, można powiedzieć, ryb. Około szesnastu siedemnastu sztuk. Nie liczymy uklejek, bo teraz też kilka wpadło. Przed zmierzchem też Grześkowi kilka wpadło. Najśmieszniejsze jest to, że jak wpadają ryby, jak łowimy ryby, no, czy po donęceniu, czy bez donęcenia, bez różnicy, to są na przykład dwa leszcze i jest przestój godzinny. Dwa leszcze i jest przestój godzinny. Dwa leszcze, dwie godziny przestoju. Nagle i w ogóle nie wiemy tak naprawdę, dlaczego tak jest. Donęcanie jakieś tam nie, niezbyt tutaj, można powiedzieć, działa. Albo to, może inaczej, może i działa to donęcanie. O, teraz mam jakieś pyknięcie takie uklejkowe, yy, więc
Działało. To nęcenie działało.
no, działało donęcanie, ale no to nie są ryby, które się ustawiają jakoś tak, wiecie, bardzo na takiej zasadzie, że tak, że od kilka z rzędu odławiamy i że stoi tam ławica.
Kilka z rzędu,
I tylko to są takie ryby bardzo, można powiedzieć, z doskoku. Nie wiem, może trzeba po tych dwóch rybach bardzo mocno donęcić, żeby je znowu utrzymać. No właśnie jest rybka i to jest na dziewięćdziesiąt procent uklejka. Dosłownie pięć minut temu spiąłem bardzo fajną rybę. Największą wyciągnął dzisiaj Grzesiek na tego leszcza około dwóch kilogramów, pięćdziesiąt pięć centymetrów. Dużo mieliśmy takich kilogramówek, czy dużo, no trochę tego powpadało. A widzicie, teraz uklejka na sześć, na sześć białych robaków. No, sześć białych, grubych robaków, tylko haczyk czternastka. O, już poszło do panierki.
Trzeba było wziąć na grilla.
No i haczyk naprawdę jest w miarę duży, więc ja sobie założę teraz dwa kastery, kukurydzę i białe, żeby ta uklejka się może nie uczepiła. Widać, że ta woda z rana zaczęła żyć. Zaczęła tutaj ryba grasować, zaczęła chodzić. Widać, że, że zaczęło być życie, tak? Na pewno zdecydowanie lepiej niż wieczorem. Zaraz przyjadą do nas goście. Będzie Jola i Angelika. Dziewczyny będą siedziały cały dzień najprawdopodobniej. Ja chyba już nie dam rady, bo spałem z godzinę i może posiedzę do dwunastej, czternastej. No nie chcę gdybać, a jak coś, to się kimnę tutaj na fotelu i już. Ludzie zaczęli się troszeczkę zbierać. I co cały czas z czym się borykamy, to jest niestety topola, która uczepia się na, na plecionce, czepia się na żyłce. Ja już jeden zestaw mi, ja już jeden zestaw dzisiaj przez to urwałem, poleciał sobie. No jedynie albo zostaje nam takie strzelanie chyba z ręki, no albo zębami niestety.
Zębami lepiej.
Zobaczcie, ile, nie wiem czy to widać, ile już tego mam. Co jakiś czas sobie to zrzucam, można powiedzieć. Ale już przy stoperku mi się nie chce. Pięknie. Wyglądam jak wyglądam, jak to po nocce. Jak zawsze, <laughs> jak Grzesiu mówi. Dopiero zjadłem hot doga, bo przyjechała Jolka i Angelika i przywiozły nam hot dogi, bardzo miło z ich strony. I słuchajcie, tak, dziękujemy bardzo. I było tak, że kij stał sobie jak zaczarowany, założyłem z siedem robaków, nagle tsz, taki odjazd, że takiego brania dzisiaj nie miałem. I holuję, holuję, mówię do Grzesia, ty, branie jak brzana. Ale nie ma chyba brzany. I zobaczcie to. <laughs> Brzanka taka maciupka. Śmieszna, malutka. Nowy rok brzanowy otwarty, chyba jeszcze jest na okresie ochronnym, nie? Od czerw- do czerwca? Od czerwca? Nawet nie wiem, bo ja i tak wypuszczam.
No ciepło przez
Zrobimy tak, żeby wyglądał, jakby miał pięćdziesiąt centymetrów. Mało się dzieje, to kleimy sobie z nudów. Znaczy bardziej Angela klei. Zobaczcie, ja donoszę Grzesiowi, a, a Grzesiu nęci. Proszę.
Dziękuję.
Ups. Brawo. Angela nęciła, a ja złowiłem. Dziękuję. Płynie łódź, więc przewiduję przyszłość, że przepłynie i będzie branie. Grzesiu przed chwilą stracił brzanę. Miał zero dwanaście przypon, doleciało do klipa i niestety nie zdążył się odklipować. No przy brzanach tak jest.
Towarzystwo jest super ogólnie. A, a nic nie połowiłam, wyciągnęłam dwa leszczyki.
I jak pierwsze wrażenia ogólnie, jeżeli chodzi o, o Odrę?
No jak na pierwszy raz było fajnie, ciekawie.
Mi się wydaje, że tak naprawdę dzisiejsze łowienie było i wczorajsze, i nocne, to była męczarnia. Można powiedzieć. Fakt, że złowiliśmy około dwudziestu leszczy, niektóre całkiem niezłe, ale tak naprawdę ja do końca przynajmniej, chyba ty Grzesiek też, nie zrozumieliśmy tych ryb, bo dwa, dwa leszcze, tak jak wcześniej wspomniałem, przestój, donęcanie, coś tam wpadło, przestój.
No nie, nie, nie.
Te ryby jakby przy, prze, przelatywały wzdłuż Odry i kompletnie się nie interesowały tym, co mamy, nie wiem, w koszykach, na haczyku i jakby nie dało się w ogóle tych ryb zatrzymać, prawda?
Tak, no nie można ich było utrzymać, one ewidentnie wchodziły, tak jak mówisz, jedna, dwie sztuki, po czym gdzieś znikały. I czy donęcaliśmy, czy też nie, to czasami coś dawało, czasami nie. I dlatego nie możemy jakichś konkretnych wniosków z tego wyciągnąć, tak? No nie wiem, e, rano fajnie ta ryba wchodziła, w nocy średnio, możemy powiedzieć nawet bardzo średnio.
No.
Dopóki nie było jasno, tak około godziny piątej, już jak słonko gdzieś tam zaczęło wychodzić, ta ryba była. Jedna, dwie sztuki, donęcało się, ona szybciej przychodziła, ale później już była po prostu piknik. Piknik był, tak?
No i to nie tylko u nas, bo też koledzy byli na Odrze gdzieś tam na różnych odcinkach i była dokładnie ta sama sytuacja, nie? No dobrze, to chyba tyle.
Zaraz branie będziesz mieć.
No. Dzięki, że oglądaliście. Zostawcie łapkę. My idziemy się wyspać.
Niedługo.
I co? Do zobaczenia.
Trzymajcie się, cześć!
Cześć.